Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku znowu sobie polatamy Simsonem, z tym, że dzisiaj lecimy sobie zobaczyć tutaj u mnie imprezę, może zlocik można by to nazwać, w sumie jest takie coś, taki zlocik powiedzmy, no starych jakichś tam zabytkowych pojazdów, zobaczymy, co tam ciekawego jest. W sumie no nie wiem, czy to zlotem można nazwać, no niby tam jakieś są po prostu starocie, ale co tam będzie, nie wiem co tam będzie, nie mam pojęcia, nie chcę tutaj za dużo mówić, bo może się okazać, że nic ciekawego nie będzie, bo to różnie może być. No i w sumie stwierdziłem, że sobie dzisiaj polecimy Simsonkiem, zobaczyć, jak to tam wygląda. Daleko nie mam, bo nawet chyba 10 km tam nie ma. Także myślę, że no warto się tam przejechać. Może coś ciekawego będzie, może nie. W sumie nawet jeżeli nic tam nie będzie, to nie będzie nic straconego. Przynajmniej się gdzieś przejedziemy. Także co? Ja śmigam tylko jeszcze po kumpla, który poleci WS-ką, tą co ostatnio lataliśmy z komarem. Może pościgamy się jeszcze WS-ką i komarem, zobaczymy, jak to będzie. Wam tylko przypominam, że na 2000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także subskrybujcie, strzelajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, bo na 2000 subskrypcji robimy sobie konkursik. Także co, siadam i lecimy.
No i dobra, wróciliśmy z naszej przejażdżki, z naszego małego wypadziku. Ogólnie to podsumowując to wszystko, to tak, szału tam nie było. Myślałem, że więcej tego wszystkiego będzie. Zaledwie tam jakieś 2-3 takie naprawdę stare samochody, motory to tam tylko były jakieś dwa i to jeszcze daleko, że nawet tam tak na dobrą sprawę nie dało się podejść, bo tam siedzieli właściciele i coś tam opowiadali, jakieś takie tam pierdoły. No i w sumie, tak jak powiedziałem, bez szału, ale udało mi się zakupić na jednym ze stanowisk oryginalną świecę Iskra. Zobaczcie, fabryka łożysk tocznych Iskra, Kielce, ulica Mielczarskiego 45, świeca zapłonowa Spark Plug.
No i to jest oryginalna świeca jeszcze z tamtych czasów. Pan, który sprzedawał takie różne właśnie pierdoły, takie świece na stanowisku, mówi, że to ma ze starych zapasów, z wojska i to jest oryginał, 100% oryginalna na pewno, mówi, świeca. Więc stwierdziłem, że się przyda taka do komarka, czy nawet do tego Simsona, zobaczymy. O, zobaczcie, jak ona tutaj wygląda. Zobaczymy, jak na niej będzie działać. Na pewno będzie działać lepiej niż na tych chińskich, ale to z czasem się okaże. No i co, coś tam jeszcze tak widzieliście, polataliśmy tą WSK-ą, pośmigaliśmy, tam za długo nie byliśmy na tym w sumie, na tym całym tam wydarzeniu, no bo naprawdę w to i z powrotem wystarczyło przejść tam 15 minut i wszystko było zwiedzone, wszystkie powiedzmy atrakcje, może nie atrakcje, tylko te starocie, które tam były. Dużo takich wojskowych pojazdów, bo to chyba jednak było jakieś wydarzenie takie bardziej stare militaria czy coś takiego, dokładnie nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale no co, ale pojechałem, zobaczyłem, nie narzekam, na pewno to nie był stracony czas. Także co, jeżeli wytrwaliście do tego momentu i wam się spodobało, strzelcie łapkę w górę, strzelcie subskrypcję, bo na 2000 subskrypcji robimy sobie konkursik. Napiszcie komentarz, czy coś może polataliście ostatnio, czy coś też grzebaliście przy swoich motorkach. Ja lecę do domu, trzymajcie się i do następnego, cześć!